Tak się denerwuję. O Boże.
Co?
Zobacz.
To jakaś pomyłka. Nie, idę to wyjaśnić.
Mariusz, zaczekaj. Mariusz.
Byłem pewien, że to jakaś pomyłka. Kornelia była moją córką. Przecież sypiałem z Gabrielą. Wściekłem się, że ktoś w tym laboratorium popełnia takie błędy. Błędy, które mogą komuś zniszczyć życie.
Chwilę później wzburzony Mariusz wraca do recepcji, gdzie robi awanturę pracującej tam recepcjonistce.
O co panu chodzi? Proszę się uspokoić, bo wezwę ochronę.
Nawet policję może pani wzywać.
Mariusz, uspokój się, pani na pewno nam to wyjaśni.
Chętnie, gdybym tylko wiedziała, gdzie jest problem.
Wie pani, to delikatna sprawa. Wydaje nam się, że wyniki są błędne.
Błędne? Ale to jest analiza laboratoryjna.
Gówno, a nie analiza. Jakiś kretyn robił te badania. Próbki pomylił.
Mariusz!
Każda próbka jest pieczołowicie zabezpieczana i podpisywana. Nie ma mowy o błędach.
A co jeśli?
Jakie jeśli? Jesteś moją córką, do cholery. Proszę mi tu wezwać tego człowieka, który robił badania. Już ja sobie z nim porozmawiam.
Zawołaj Maćka.
W laboratorium twierdzili, że nie ma mowy o pomyłce, a ja nie wiedziałam, czyim dzieckiem jestem.